Cześć, cześć, cześć! Tu Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Fiki, Agatki i Moniki.
Na dworze piękna zima. Czy u was też tyle śniegu napadało?
Monika, bo w końcu się zbliżają święta.
No właśnie, święta coraz bliżej, a my jeszcze nie mamy udekorowanych pokojów.
A co z tym naszym konkursem?
A, chodzi ci o ten konkurs, w którym do wygrania był domek Enchantimals?
Tak, dzisiaj miało być rozwiązanie tego konkursu.
Kochani, dziękujemy wam wszystkim, że wzięliście udział w tym konkursie. Tutaj mam przygotowane nazwiska wszystkich osób, które wzięły udział w tym konkursie.
Wow, jak dużo osób, ale fajnie!
Ale zanim zaczniemy losowanie, przypominamy wam, że nasze filmy pojawiają się dwa razy w tygodniu.
Sobota o godzinie ósmej.
I w środę o czternastej.
Pamiętajcie też o naszym drugim kanale, no to gramy!
No to gramy!
No to dziewczyny, nastała właśnie taka emocjonująca chwila losowania, tak?
Tak, dobra.
Dobra, kto losuje? Monika czy Agatka?
To Agatura.
Agatka?
Agatka.
Agatka losuje, losuje, losuje.
Zamykaj oczy, bez oszukiwania.
No, tylko jedną karteczkę, bo tylko jedna wygrywa karteczka.
Okej.
Dziękujemy jeszcze raz za te wszystkie głosy. Ma yy, Agatka tą jedną karteczkę.
Z, O, I, U, A, Zoja, R, O, M, O, N, U, E, W, E.
Czyli Zoja. Może Monika pomoże. Monika może pomoże.
Uwaga, uwaga, zwycięzcą konkursu jest Zoja Romaniewicz.
Jak, jak nazwisko?
Brawo!
Brawo! Brawo, brawo, gratulujemy i prosimy mamę albo tatę, żeby się z nami skontaktowali.
No dobra, Monika, to dekorujemy na te nasze pokoje.
Kilka ozdób mamy z poprzedniego roku.
Tak, i teraz też dużo dostałyśmy na Mikołaja.
Racja, ale jeszcze może pojedziemy do sklepu i coś jeszcze dokupimy.
Ciekawe, który pokój będzie ładnie udekorowany.
No to dobra, zbieramy się. Właśnie jesteśmy w galerii i zobaczcie, jak ona jest pięknie wystrojona na święta. Tutaj bombeczki, światełka, tutaj jest choinka.
Widziałaś tą choineczkę?
Nie widziałam, pokazywałam widzom.
Ładna, nie? No, zobacz, jakie piękne bombeczki, prezenciki.
Chcę mieć taką w pokoju. Zobaczcie, jaka tutaj jest ogromna choinka. Jaka duża, jejku, naprawdę jeszcze takiej to nie widziałam. A wiecie co? Najbardziej mnie zastanawia, jak oni ją tutaj wnieśli przez takie małe drzwi wejściowe, no. Nie wiem, a tutaj w tej choince w środku jest jakiś pokoik Mikołaja. On tutaj chyba sobie mieszka, ale niestety nie możemy tutaj wejść, bo tutaj są prezenty, żeby żadne dziecko ich nie wzięło. Wow, ale ta choinka jest ogromna. Zegar. Tutaj w środku też są dwie małe choinki, super. I kolejne choinki, ale świątecznie. Tu nie można przejść.
Monika przed chwilą pokazywała wam tą choinkę z dołu, a zobaczcie, jak ona się prezentuje z góry. Patrzcie, jaka mega wielka. Tam gdzieś na dole jest też Monika, zaraz może sobie zmienimy miejsce trochę i zobaczymy. Jest Monika, widać ją? Popatrzcie, popatrzcie. Hejo, siemanko. Monika sobie tam zajada coś pysznego. No, ale ta choinka robi wrażenie. Bardzo nas ciekawi, czy u was w miejscowościach, w miastach też są podobne dekoracje. Piszcie nam o tym wszystkim w komentarzach. Smacznego, Monika.
Mm, dziękuję, dziękuję.
Słyszysz, Monika, dzisiaj mama rano mówi mi, że Paweł, ty całe życie byłeś łysy, a Ja mówię, byłem łysy i byłem mądry, a na starość jestem kudłaty i durnowaty.
Ha, ha, ha. Zobaczcie, idę sobie tutaj tym korytarzem i popatrzcie, to jest ogromny prezent. Chcielibyście taki dostać pod choinkę, bo ja bardzo. Dobra, wejdźmy do niego. Jesteśmy w prezencie. Właśnie zostałam prezentem pod choinkę. Kochani, uwaga, uwaga, popatrzcie na to. Jakie piękne ozdoby, jak one super migoczą.
Jaki ten...
Węgiel wiozo! Patrz! No weź!
Co robią?
Węgiel wiozo! <laughs> Nie no, na...
Węgiel przywieźli!
naprawdę.
A tutaj jeżdżą na lodowisku, widzicie to?
A tu jeżdżę na lodowisku.
Ale piękne są te ozdoby świąteczne.
Fajnie to wygląda. Ten bałwanek tylko jakiś taki zabidzony. No ten.
Jaki bałwanek?
Taki zabiedzony taki. Niby wesoły, ale jakiś taki chudziutki. A patrzcie, a to sobie można na głowę wsadzić jaki ładny wian.
Wow, Juliusz Cezar, Juliusz Cezar.
No, bardzo ładnie.
Ale dużo wszędzie tych ozdób, prawda, mamonia?
Tak, nie wiadomo co wybrać, tak, tak.
Mnóstwo, mnóstwo.
Zobaczcie na to.
No, taka oszroniona, taka jakby śnieg tutaj właśnie zimowo, super.
Jaka zima.
Zobaczcie, ile choinek, ale wszystkie sztuczne. Nam się marzy choinka żywa, ale trochę nie mamy jej gdzie postawić. Troszkę nie ma miejsca, trzeba by było kawałek regału wynosić z pokoju.
Albo kawałek ściany przestawić i wtedy znajdzie się miejsce. Proste rozwiązanie, prawda?
Oczywiście.
Zobacz, Monia, jaki mega bałwanek jedzie sobie na nartach.
No super, świecące.
Ale jest mega dużo tych wszystkich ozdób, dziewczyny. Nie wiadomo, co wybierać. Po drugiej stronie rodzina bałwanów.
Rodzina bałwanów.
Zobaczcie, jakie piękne choineczki. Nie trzeba ich ubierać, bo już są ubrane, haha.
Gotowce tak zwane.
No i
<laughs>
No, no bardzo ładne są.
takie bardzo zielone, nie? Wow.
Podobają.
Wchodzimy, wchodzimy tutaj w las, wchodzimy w las.
Ładnie wyglądam?
Ładnie, Reniferku.
Rogami was pobodę.
A.
<laughs>
No i widzę, że się ubrałaś też dzisiaj stosownie, tak na czerwono,
Tak, tak, świątecznie.
A no?
świątecznie.
Tak. I koszyk mam świąteczny, też czerwony.
Bardzo ci... A, i koszyk, tak. No, bardzo ci to wszystko pasuje.
A widzisz.
Dobrze mam grzywkę?
Dobrze mam grzywkę.
Kochani, jesteśmy już po zakupach i zobaczcie, ile nakupiłyśmy ozdób świątecznych.
No dobra, dobra, dziewczyny, tylko to wszystko jest na razie na dywanie, w takim nieporządku i to wszystko trzeba zawiesić gdzieś, tak? Agatka, ty w swoim pokoju, Monika w swoim pokoju, tak?
Jasne.
I co, robimy taki challenge, który pokój ładnie ozdo- ozdobiony na święta?
O, tak, tak, jasne.
Kto wygra? Kto wygra?
Ja, ja.
Zobaczymy. Mamy nadzieję, że oba pokoje będą pięknie przyozdobione. Zaczynamy? No, no to do roboty, do dzieła.
U mnie już gotowe, zapraszam was do mojego pokoju.
No to pięknie widzę. Przyozdobiłaś sobie ten pokoik. Opowiesz nam, co masz?
Tak.
Po kolei, co tam sobie zrobiłaś?
No i mam taką śnieżynkę, zobaczcie.
A, śnieżynka taka koło książeczek, no.
Aha. No nie wiem, na, sza na szafie, no na szafce, no na szafie.
Na szafie.
Mam taki, taką fajną kokardę.
No piękna, ładna, czerwona, no. Tutaj widzę, ciągnie się taki długi łańcuch, tak?
Tak, ale tutaj jeszcze na dole mamy takiego skrzata, zobaczcie, który ma oczy.
Ale śmieszny, no.
Tu właśnie mamy ten łańcuch, co tata mi przyjął. Tu ma taki domek świecący, zobaczcie, ale się y, w oknach świeci. I tutaj choinka.
No właśnie. Za chwilę to wszystko będziemy oglądali w ciemnościach, prawda, Agatka?
Tak.
To na pewno będzie ładnie wyglądało. No co tam dalej masz? Po...
Tutaj znowu gwiazdka. Tu patrzcie, jaka duża choinka na, na mojej szafce.
Mhm. No właśnie, piękne.
Tutaj mamy dwóch aniołków.
Pokaż tych aniołków. A, tutaj ich umieściłaś, no.
Tu mam takie fajne prezenty, zobaczcie.
Wow, ile małych prezentów! To chyba dla krasnoludków, prawda, Agatka?
Tak, pod choinkę. Tu mamy takiego Mikołaja, co w środku jest świeczka.
A, tutaj, tak. To też zaraz zobaczymy, jak zgasimy światełka. No.
Tak. Tu mamy takiego bałwanka świecącego.
Tak.
A tu mamy takiego długiego skrzata.
Długi skrzat, bardzo fajny.
Tak, jest ta, taki sam jak ta choinka, patrzcie.
No, na wysokość tak, taki sam.
Zobaczcie, tu mam taki dzwoneczek, który nie dzwoni.
Aha. Dzwoneczek, który nie dzwoni, ojejku. A przy okazji poprosimy, żebyście zasubskrybowali nasz kanał z czym? Z dzwoneczkiem, ale takim dzwoniącym, prawda, Agatko?
Dzwoneczkiem! No patrzcie.
A to nie dzwoni, tak, jakiś dziwny ten dzwoneczek.
No.
A tutaj nisko, to zielone, to jest chyba choineczka, którą sama robiłaś, prawda?
Tak, tutaj pomalowałam pierwsze na zielono, a potem jakieś przyklejałam jakieś różne.
Aha, zrobiłaś ozdoby, tak? Tutaj na tej tablicy też masz, widzę, przyozdobiony jakiś śmieszny renifer.
Ej, <laughs> a chodźcie jeszcze tutaj, jeszcze coś wam pokażę. Tu mamy takie y, to.
Co takiego? Stroik.
Mhm.
Piękny stroik, bardzo ładny, Agatko.
Na szafce.
Mhm. Co tam jeszcze masz ciekawego?
Tu mamy no, no, na takiej tablicy.
Na tablicy jakoś masz tutaj śnieżynkę, prawda? I tu jakieś śnieżynki, jeszcze jakieś mm, cho choinki, szyszki świecące, tak.
Szyszki takie. Renifery.
Reniferki, pięknie, Agatko, to wszystko sobie y, przyozdobiłaś.
Okej.
Co tutaj jeszcze, no?
Okay. Tu mamy świeczki zapalone. I mamy taką mini jedną Zobaczcie.
Choineczka, świeczki, no.
No, a tu na oknie mamy łańcuch, a tu mamy jakieś...
A, te naklejki, które naklejałaś, tak?
Tak.
Subcio. I...
Tu mamy takie włosy, takie srebrne.
Aha.
Nie wiem, tu mamy choinki, takie choinki świecące.
Świecące. Pięknie, Agatko, bardzo się postarałaś i pięknie przyozdobiłaś swój pokój, tak? A teraz idziemy do pokoju Moniki, zobaczyć, jak tam jest.
Tak, u mnie pokój też już jest gotowy.
No, Monika, jak tam przyozdobiłaś? Pokazuj nam. Zobaczyliśmy już gwiazdkę tutaj przy żyrandolu.
Tak, przepiękna ona jest.
Co jeszcze masz?
Agatka ma taką samą. Okej, czyli tak, tutaj mam takie światełka gwiazdeczki, które są po prostu piękne.
Piękne, megaśne, tak? To są gwiazdeczki.
Tak, cudowne.
Teraz widzimy dokładnie. Co tam jeszcze? Widzę, że tu masz dużo takich świecidełek w swoim pokoju.
Tak, tutaj mam taki stroik ze świeczką, bo ja bardzo lubię świeczki.
Wow. No właśnie czujemy, znaczy ja czuję tutaj właśnie w twoim pokoju, że jest bardzo dużo świeczek.
Tak, bardzo.
Zaraz to wszystko zobaczymy. Pierwsza właśnie była koło okna. Druga już widzę chyba tutaj, tak?
Tak.
Koło Mikołaja.
Mhm.
Taka świąteczna, Merry Christmas.
Jasne.
No.
I tutaj mam jeszcze takie światełka, kuleczki dookoła tej tablicy korkowej i zegarka.
No ale na tablicy korkowej też widzę wiele takich różnych świątecznych akcesoriów.
Tak. I oczywiście karmiś.
<laughs>
<laughs> I tutaj koło telewizora mam świeczki. Mam taką kartkę, taką bożonarodzeniową.
A co to za kartka?
Ja ją robiłam, bo był konkurs, to chyba było w drugiej klasie. I właśnie na taką świąteczną angielską kartkę bożonarodzeniową.
Mhm.
I ja w nim zajęłam drugie miejsce, kochani, drugie miejsce.
Wow, pokaż ją jeszcze, pokaż. Mm, bardzo ładna.
Tutaj. Tak, i w środku takie życzenia.
Życzenia. Mhm.
No i najważniejsze oczywiście w święta, czyli choinka.
No tak, choinki nie mogło zabraknąć.
Tak.
Piękna choinka.
Tak, tą choinkę dostałam od Mikołaja. I to też.
No pięknie ją przystroiłaś, muszę powiedzieć.
Tak.
Bardzo ładnie, kolorowo. Agatka zresztą też.
I tego bałwanka też dostałam od Mikołaja.
Tak, świeci się tam. Oczywiście co?
Tak, świeczkuszka.
Świeczka.
O, i tutaj też jest świeczka.
I tu jest świeczka, no tak, jesteś zwolenniczką wielu świeczek.
<laughs> Oj, tak.
Co tu jeszcze? Co tu jeszcze mamy w twoim pokoju?
No to e, przejdźmy tutaj i e, żeby poprzykleić te naklejeczki, to na ten pomysł wpadła mama.
Mhm.
Ale to mi się bardzo podoba. To są te takie naklejki na okna, ale tutaj też one bardzo pasują.
No tak, troszkę. No tak.
No i teraz na tej stronie i oczywiście czego nie mogło zabraknąć?
Świeczek!
Świeczek!
Mnóstwo świeczek. One się świecą, na razie nie widzimy, bo jest jeszcze zbyt jasno może, ale za chwilę jak zgasimy światło, to zobaczymy tutaj, jak to wszystko będzie fajnie wyglądało.
Tak. Pięknie.
Co tu jeszcze oprócz tych świeczek masz, Monisiek?
Tutaj mam takiego skrzacika.
Skrzacik sobie taki siedzi koło zdjęcia z mamusią, tak?
<laughs> Tak, i tutaj to ta ramka też się pali, dlatego to jest super.
Mhm.
A, no i jeszcze tutaj na górze mam taki łańcuszek, taki właśnie bardzo fajny. I ja go sobie oplotłam w takie ym, światełka. Taki miałam pomysł.
Światełka, no.
I tutaj jest taki skrzacik.
Super.
No dobra, a teraz gasimy światło i zobaczymy, jaki jest piękny, świąteczny klimacik w moim pokoju. A potem zapraszamy też do pokoju Agatki.
Klikajcie łapki w górę pod naszym dzisiejszym świątecznie rozświetlonym filmem.
Piszcie w komentarzach, który wam się pokój bardziej spodobał.
Pamiętajcie, że nasze filmiki pojawiają się dwa razy w tygodniu, w środę i w sobotę.
Wpadajcie na nasz drugi kanał, no to gramy!
Gramy! Klikajcie w miniaturki, które teraz widzicie koło nas.
Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Fiki, Miki, Agatki i Moniki. Wpadajcie na naszego Instagrama oraz Facebooka. Subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem. Pa, pa!